Zostałam adoptowana przez ojczyma, gdy miałam trzy lata. Wychowywałam się w rodzinie, która z zewnątrz wyglądała na normalną. Mama w domu, tata w pracy, ale w środku była toksyczna. Zdrady, narkotyki, przemoc. W wieku osiemnastu lat wyprowadziłam się i zaczęłam życie na własną rękę. Kilka lat temu, po pijanym wieczorze, odezwałam się do ojczyma. Przeprosiłam go za przeszłość, za to, że szukałam biologicznego ojca, że byłam trudną nastolatką. Przyjechał do mnie ze zamiarem pójścia na śniadanie, ale zostaliśmy w domu. Zaczęliśmy pić, wspominać, aż wyjął metamfetaminę. Byłam w szoku. Nigdy wcześniej nie ćpaliśmy razem. W trakcie rozmowy zaczął mówić rzeczy, które mnie obrzydziły, że wyglądam jak mama, że jestem sexy, że może powinniśmy się przespać, bo przecież mnie wychował. Kazałam mu wyjść. Uciekłam, kiedy poszedł do łazienki. Serce mi pękało. Wtedy zrozumiałam, że to, co zrobił mi jako nastolatce, naprawdę miało miejsce. Nie byłam szalona ani przewrażliwiona. Powiedziałam mamie. Zamilkła. Potem powiedziała tylko: przykro mi. I się rozłączyła. Kilka dni później wprowadziła się do mnie, twierdząc, że odchodzi od niego, ale do dziś z nim rozmawia. Wszyscy o tym wiedzą. Nikt nic nie mówi. Czuję się, jakby nikt nie chciał widzieć prawdy.